Pogoń Siedlce nie będzie miło wspominała pierwszego wyjazdu w Betclic pierwszej lidze. Biało-niebiescy przegrali jeden do czterech z Odrą Opole. Otrzaskani na zapleczu Ekstraklasy Opolanie zaczęli strzelanie już w drugiej minucie, a po kolejnych osiemnastu prowadzili już dwa do zera. Defensywa Pogoni nie była mocną stroną i została brutalnie obnażona. Po przerwie Odra dołożyła jeszcze dwa trafienia, a ozdobą spotkania był gol na cztery zero autorstwa urodzonego w Siedlcach Adriana Purzyckiego. Honor Pogoni w jednej z ostatnich akcji meczu uratował Cezary Demianiuk strzałem z rzutu karnego. drugiego sierpnia o dwudziestej Pogoń zagra na Stadionie Śląskim z Ruchem Chorzów.
Na pewno nie przyszedłem tutaj w dobrym nastroju, bo wysoka porażka. Mm, taka, która boli, bo, bo przygotowaliśmy się sumiennie do tego meczu. E, dużo informacji na, ten, na, na temat przeciwnika, ale na temat też, y, też działań indywidualnych poszczególnych zawodników. E, to nas boli, że, e, że pomimo, że ta wiedza była, pomimo, że, że w tygodniu ciężko nad tym pracowaliśmy, to dzisiaj zostaliśmy e, bardzo surowo e, zweryfikowani i ten początek sezonu na pewno, e, na pewno to jest taki bardzo mocny zimny prysznic e, dla nas, dla całego sztabu, dla, e, dla zespołu e, i materiał do tego, jak wiele pracy jeszcze przed nami, e, tej piłkarskiej, tej e, taktycznej, ale też, e, ale też mentalnej, bo często gubimy koncentrację i wydawałoby się, że w niezbyt trudnych sytuacjach nie radzimy sobie, tracimy, tracimy takie bramki jak, jak dzisiaj. To na pewno bardzo boli. Trudny, trudny tydzień przed nami, bo za chwilę już w piątek gramy mecz w Chorzowie z bardzo, z bardzo wymagającym przeciwnikiem i musimy jak najszybciej się podnieść. Musimy jak najwięcej, jak najwięcej przepracować tego analitycznie, ale myślę, że też, też tutaj mentalnie, żeby ta, ta wiara zespołu w wygrywanie tutaj nam nie uciekła, bo, bo po tym sezonie, w którym awansowaliśmy, gdzie często wygrywaliśmy, teraz taka gorzka pigułka i na pewno z tego duże wnioski, duża lekcja dla, dla nas wszystkich, natomiast nie ma mowy o, o poddawaniu się. My wierzymy, my wierzymy, wierzymy w ten zespół, wierzymy, że, że ucząc się na tych błędach będziemy coraz lepsi, będziemy tą ligę poznawali coraz lepiej i, i zaczniemy sobie w niej po prostu zdecydowanie lepiej radzić.